Pasjonujące premiery.
Świetni goście.
Ciekawe rozmowy.
Ważne tematy.
Emocje, dyskusje, fakty.
Czyli Książki Prószyńskiego.
Bardzo gorąco witam Was w kolejnym odcinku podcastu Książki Prószyńskiego. To podcast literacki, w którym goszczą pisarze i pisarki związani oczywiście z wydawnictwem Prószyński. Zaglądamy do ich komputerów, zaglądamy na ich półki, sprawdzamy, jak powstają ich powieści, a przede wszystkim spotykamy się i rozmawiamy przy okazji kolejnych premier. Nie inaczej będzie również dziś. Ja nazywam się Justyna Dżbik-Kluge, mam ogromną przyjemność być jedną z prowadzących ten podcast, a ze mną dzisiaj dziewczyna, która dobrze wie, jak trzymać czytelników i czytelniczki w napięciu. Wie to od dawna, a szczególnie od 6 już tomów opowieści o komisarz Lenie Rudnickiej. Kinga Wójcik dziś w roli głównej w podcaście Książki Prószyńskiego. Dzień dobry, bardzo mi miło cię słyszeć.
Dzień dobry.
Czy to jest prawda, że ty jesteś wielbicielką filmowej serii o Transformersach?
Tak, ale to notka na książkę była dawno pisana, ale tak.
Pytanie niespodzianka.
Kiedyś oglądałem namiętnie, teraz to dawno nie widziałam.
Bo ja pytam, czy myślisz, że w jakiś... Ja tak się domyślam, że to już jest takie zdanie, które gdzieś tam się pojawia w internecie i się ciągnie za tobą, ale ja zaraz się wytłumaczę, skąd ono się pojawia na początku naszej rozmowy. Jest to trochę pytanie z kosmosu, ale jestem ciekawa, na ile sensacyjne filmy, chociażby właśnie takie jak Transformersy, wpłynęły, czy wpływają na to, jak piszesz, co piszesz i jaką literacką drogą poszłaś.
Oj, no u mnie chyba w książkach nie ma aż tyle sensacji, tak mi się <clears throat> wydaje. Transformersi akurat nie wpłynęli jakoś znacząco, to muszę przyznać, to jest po prostu takie, nie wiem dlaczego ja lubię ten film, szczerze powiem.
<laughs>
Ale go lubię i oglądałam go namiętnie. Teraz, tak jak mówiłam, już dawno go nie oglądałam. Znaczy generalnie chyba nie oglądam jakoś dużo bardzo sensacyjnych filmów. W moich książkach też chyba nie określiłabym ich jako sensacyjnych.
Mhm. Nie o sensację chodzi. Nie głównie o sensację, może tak powiem.
Tak.
A czy pisząc Blagę, oglądałaś coś? W ogóle masz taką podzielność głowy, że kiedy jesteś w, jak to mówi Kasia Bonda, w zapisie, tak? Czyli w tym procesie twórczym. Niektórzy coś tam czytają, inni czegoś słuchają. Czy ty oglądasz na przykład właśnie jakieś takie detektywistyczne historie albo thrillerowe opowieści filmowe? Czy zupełnie te światy nie mogą ci się nakładać, bo wtedy nie możesz się skoncentrować na swojej książce?
Dokładnie tak. Akurat jak piszę, jestem w zapisie, jak to ładnie ujęłaś. Jakaś Bonda to ładnie ujęła.
Tak, to Bonda tak mówi.
Nawet nie czytam w sumie jakoś namiętnie wtedy książek kryminalnych. Sięgam po jakieś inne tytuły. Jeżeli chodzi o filmy, to chyba też kryminałów jakoś tam bardzo namiętnie też nie oglądam. Ale jeśli chodzi o lektury, to raczej inne gatunki. Reportaże bardzo lubię, to wtedy na przykład mam chwilę, żeby sobie sięgnąć po jakiś ciekawy reportaż. Wydaje mi się, że mogłabym trochę sobie zepsuć książkę, gdybym czytała.
Mhm.
Szczególnie może jakbym czytała już w ogóle o podobnej tematyce. Na przykład Blaga jest o porwaniach dzieci, więc jakbym sięgnęła po coś podobnego, to mogłabym za dużo z tamtej książki czerpać, zamiast stworzyć coś nowego.
Tak.
Nawet mogłoby się to dziać w sumie nieświadomie gdzieś tam.
Bym sięgała po jakieś rozwiązania na przykład.
To skoro zahaczyłaś o temat, to zatrzymajmy się przy tym na dłużej, bo to bardzo ważny temat i to pierwsze zdanie o chłopcu. To znowu jeszcze odwołam się raz do Bondy, bo akurat miałam okazję z nią trochę o tym procesie twórczym porozmawiać. Nawet ona, zresztą nie tylko, mówi, że kiedy w swoich książkach kryminalnych musi zrobić krzywdę dziecku, to jest to dla niej bardzo trudne, chociaż jest już starą wyjadaczką. Jak ty sobie poradziłaś z tematem, który postanowiłaś podjąć, z porwaniami dzieci, z zaginięciami dzieci? Czy to było takie emocjonalne też wyzwanie? Czy jesteś w stanie się, wiesz, odkleić od tej takiej empatycznej strony i po prostu pisać historię?
Podtrzymuję te słowa, to nie było łatwe, ale jeśli chodzi o dzieci, to chyba jeszcze większe kontrowersje wzbudzają zwierzęta w ogóle w książkach. Przynajmniej ja tak widzę po gdzieś tam komentarzach wśród innych pisarzy, którzy otrzymują i coś tam zrobili złego, na przykład psu. A tak, no to zupełnie inaczej się pisało niż, to dziwnie zabrzmi, ale inaczej się krzywdzi dzieci w książkach niż krzywdzi się dorosłych. No niestety, tak jest.
Nie no, ale to bardzo ciekawe zdanie, bardzo pokazujące warsztat i też no, pracę pisarską. A co to znaczy, że inaczej się krzywdzi dzieci niż się krzywdzi dorosłych w książkach?
Inaczej trzeba opisać pewne rzeczy, inne są też reakcje bohaterów. Bohaterom mi towarzyszą inne emocje. No nie wiem, no po prostu nie było to łatwe, ale taką sprawę sobie wybrałam. Przyszła ona do mnie w zasadzie znikąd.
Co to znaczy? Jak to? Dlaczego w ogóle ten motyw się pojawił? Mówisz, że to jest sprawa, która gdzieś wydarzyła się naprawdę, że ta historia jest inspirowana prawdziwymi wydarzeniami?
Nie. Znaczy to wyglądało tak, że ja musiałam zwolnić się z mojej pracy poprzedniej. Postanowiłam sobie, że sobie zrobię chwilę przerwy w życiu zawodowym, no mogłam sobie na to pozwolić i postanowiłam, <clears throat> że w tym czasie napiszę książkę. Dużo spacerowałam z moim psem, bo to była wiosna, super czas i po prostu podczas jednego ze spacerów pomyślałam sobie, co by było, gdyby w Łodzi zaginęło dziecko. Początkowo miało być jedno. Sprawa no później się trochę rozrosła. Jak już pracowałam nad fabułą, obmyślałam ją, no i finalny efekt mamy w książce.
Tutaj za dużo nie zdradzimy. Zaczynamy od spotkania z pewnym chłopcem, bardzo zresztą małym, bo czteroletnim, który w pewnym momencie znika. Zresztą nie jest to jedyny mały bohater, którego czeka taki los. Co cię zaskoczyło przy opisywaniu tej historii? Co było dla ciebie takim wyzwaniem przy akurat takim śledztwie Leny Rudnickiej?
Na pewno postawa i nastawienie samej Leny Rudnickiej.
Aha.
Ona jakby od pierwszej części była twardą babką, która na nic jakby nie zwraca uwagi. Na pierwszym miejscu stawia zawsze pracę i śledztwo. Natomiast tutaj przy przypadku Blagi no jakby zmieniła priorytety. Sama została matką, to chyba już możemy powiedzieć, bo to nie będzie spoiler.
Ale nie mówmy za dużo o rodzicielstwie więcej.
Nie.
<laughs> Jeśli o to myślę, sugerowałabym więcej nie mówić o rodzicielstwie.
Tak. Dobrze, to na tym skończę.
No, dobra.
Została matką, także musiała spojrzeć na pewne sprawy w inny sposób, a akurat, że dostała sprawę dotyczącą dzieci, to myślę było dla niej podwójne wyzwanie, bo tak mi się wydaje też, że w życiu też jakby jeżeli już kobieta zostaje matką, to też patrzy na wiele spraw w inny sposób po prostu.
Mhm. Mhm. Wracasz czasami do początków powstawania Leny Rudnickiej w twojej głowie, do pierwszych tomów, do tego, jaka ona była wtedy, żeby gdzieś tam pokazać tą jej drogę, jaką ona jest postacią. Bardzo ważna tutaj jest jej historia, traumatyczna zresztą. Wracasz do pierwszych słów, pierwszych książek?
Wracam. Czasami się nad tym nawet zastanawiam, czy bym coś zmieniła. To było dosyć dawno, bo chyba pierwszą część napisałam w 2018 bodajże.
Mhm.
Wyszło 2 lata później. Gdy zaczynałam pisać tę całą historię, to już miałam jakby rozpisane, no może tom po tomie, jak powiem, to będzie troszkę na wyrost. Natomiast miałam rozpisaną historię Leny i Wolskiego. Później oczywiście musiałam to troszkę zmodyfikować, bo mi tomy troszkę pouciekały, tu musiałam zrobić pewne roszady, przyspieszyć pewne sprawy, jak chociażby ujawnienie prawdy o Lenie i jakby przeszłości i historii całej.
Mhm.
Dlaczego ona jest taka, a nie inna. To miało się pojawić troszkę później, natomiast uznałam, że no nie mogę czytelników trzymać jakby niewiedzy.
Trzymać w napięciu. Mhm.
To byłoby też trochę bez sensu, bo oni by nie rozumieli jej zachowania, jej motywacji. No więc tutaj musiałam troszkę pozmieniać. A jakie było pytanie w ogóle? Nie wiem, odpłynęłam.
No, pytanie było o początki i teraz ja o te początki też się pytam nie bez powodu, bo mam taki opis pierwszej części tego cyklu, czyli Poryw. Śledztwo prowadzi nowy tandem śledczy łódzkiej komendy, bezkompromisowa i ekscentryczna komisarz Lena Rudnicka oraz nieśmiały nowicjusz sierżant Marcel Wolski. Marcel powraca w tej szóstej części, czyli w Bladze. W jednej z recenzji ktoś napisał, co nowego u Marcela Wolskiego, czy spotkanie po 4 latach wniesie coś nowego w relacji tych bohaterów? I to jest moje pytanie do ciebie.
Wniesie.
<laughs> Ale musisz powiedzieć więcej. <laughs> Skąd pomysł na ten powrót, na to spotkanie? W ogóle fajnie mówisz w różnych wywiadach, mówiłaś o tym duecie. To mam taki fragment z wywiadu dla czytamykryminały.pl. O tym pomyślę w ogóle na ten duet. To jest trochę odwrócony model nauczyciela i ucznia, przystosowany do współczesnego świata i realiów powieści kryminalnej.
Tak, tak.
Odwróciłam tradycyjny schemat mężczyzna-kobieta. Wróćmy w takim razie do tego tworzenia duetu, no bo oni są bardzo ważni w Bladze, jako dwójka.
Teoretycznie najważniejsi, jakby nie patrzeć. Spotkanie po latach. Znaczy tak, już się spotkałam z opiniami, że dlaczego ja zrobiłam taki przeskok o ponad 3 lata, czy prawie 4. To mogę się to przy okazji wytłumaczyć. Zrobiłam to, znaczy tak, pierwsze 3 części były w Łodzi.
Jasne, proszę.
Ja wtedy mieszkałam w Łodzi, też mi było trochę łatwiej. Później wróciłam do rodzinnego miasta, do Tomaszowa. Łódź stała się z czasem dla mnie trochę bardziej odległa, więc po prostu przeniosłam moich bohaterów do mniejszej miejscowości, do wsi w zasadzie. Ich relacje też były dosyć burzliwe na przestrzeni wszystkich tomów i uznałam, że jakby to ująć, żeby za dużo nie zdradzić. <laughs> To jest zawsze, zawsze problem. Okej, no dobra, powiem tak. Wydaje mi się, że oni potrzebowali tej przerwy, tak samo jak ja potrzebowałam przerwy od nich. Oni się w tym czasie, zarówno Marcel, jak i Lena zmienili.
Bo i zmieniłam się ja, no jakby minęło 5 lat od napisania pierwszej części. Wydaje mi się, że ta przerwa, ten przeskok był potrzebny zarówno mi, jak i moim bohaterom.
A jak dzisiaj na nich patrzysz z tej perspektywy czasowej?
Wydają mi się dojrzalsi.
Mhm.
Tak mi się wydaje, że trochę zmądrzeli. Lena na pewno złagodniała, co nie jest w zasadzie dziwne, bo jakby no, to też w akcji książki też jest parę lat, więc ona też się zmienia pod wpływem różnych wydarzeń i osób, które poznała. Więc tak mi się wydaje, że jak w życiu oni po prostu troszkę ewoluują. Wydaje mi się, że chyba w dobrą stronę.
No to się okaże.
Też nie mnie to oceniać.
Ocenimy. No właśnie.
Tak, dokładnie.
Mówisz tak, pomysł na duet Rudnicka i Wolski kiełkował w mojej głowie długo, ale od początku, zanim napisałam pierwsze słowo pierwszej części serii, wiedziałam, jak potoczą się losy bohaterów przynajmniej kilka książek do przodu. Naprawdę?
Tak, to już wspominałam o tym, że miałam już spisane tomy.
Mhm.
Mhm.
Mhm. No właśnie, ale mówiłaś też o tym, że tu musiałaś coś przyspieszyć, tu musiałaś coś jednak zmienić. Zawsze jest tak, że książka żyje też trochę swoim życiem. Czasami pisarze mówią, że no bohater sam mówi, poszedł swoją drogą, na ile oni rozpisani na kilka tomów przez ciebie jednak cię zaskoczyli.
No tak, no zaskoczyli mnie, dlatego to, co mówiłam, że musiałam po prostu przyspieszyć pewne rzeczy też ze względu na czytelników, ale ogólny zarys jakby, kiedy zaczynałam pierwszą część, zrobiłam właśnie ogólny zarys rozpisany po tomie, co tam mniej więcej powinno ujawnić i co się powinno wydarzyć.
Mhm.
No były małe zmiany, ale teoretycznie cały czas się go trzymam.
Kiedy zaczęłaś się zabierać za Blagę, to pierwsza była ta opowieść o zaginięciach dzieci? Czy pierwszy był ten motyw powrotu do duetu Leny i Marcela?
Tak.
Czy to się działo gdzieś tam już dalej? Czy najpierw była sprawa, która otwiera temat? Mhm.
Pierwsza pojawiła się sprawa, a później się zastanawiałam, jak rozegrać sprawy pomiędzy nimi, bo to też jest jednak, nie oszukujmy się, dosyć istotnym elementem tej serii. No tak, no to spędziłam dużo czasu na spacerach, rozmyślając, albo wieczorów, ale to, co zabawne, często fajne pomysły przychodziły mi gdzieś w ogóle kompletnie, nie wiem, w sklepie na zakupach i mówię, o kurde, muszę sobie wyjąć telefon, zapisać, bo ja to w ogóle muszę sobie wszystko zapisywać, bo zapominam.
Hmm. Mhm.
Także tak, wydaje mi się, że koniec końców ich historia potoczyła się w dobrym kierunku. To jest moje zdanie. Gdybym miała inne, pewnie bym napisała inaczej. <laughs> No ale zobaczymy, co się wydarzy w kolejnych tomach, bo powiem szczerze, że tutaj mój plan się troszkę posypie chyba ustalony 5 lat temu.
<laughs> A jednak. No właśnie, to są te, wiesz, zasady są po to, żeby je łamać. Kiedy oglądamy film, ja tak sobie myślę zawsze, to gdzieś tam ta gałąź sztuki też bardzo mi tu pasuje, no to jedni zwracają uwagę na to, że była świetna muzyka, inni spojrzą na aktorkę, która super zagrała i wychodzą z kina z tym wrażeniem aktorki, a jeszcze inni na przykład na plenery, na scenerię.
Tak.
Kiedy ty piszesz powieść, to co jest takim dla ciebie kluczowym elementem? Zagadka, nie wiem, kryminalny wątek, czy portrety psychologiczne bohaterów, czy relacje bohaterów, jak to jest?
Chyba wszystko na równi, wiesz, bo
Nie ma tak.
<laughs> Coś trzeba wybrać.
<laughs> Sceneria jest bardzo ważna, ja tak uważam. W moich książkach jakby miasto nie jest bohaterem, bo zdarzają się też takie książki, gdzie miejscowości są jakby odrębnymi bohaterami, można powiedzieć.
Mhm.
U mnie tak nie jest, natomiast przywiązuję dosyć dużą wagę do tego. Staram się rzetelnie opisywać rzeczywistość, ulice, budynki i tak dalej. Akurat w dwóch poprzednich częściach troszkę nagięłam tę rzeczywistość. Myślę, że też bez tragicznych skutków. Portrety psychologiczne bohaterów są równie ważne jak zagadka kryminalna. I tutaj kłóciłabym się, gdyby ktoś powiedział, że zagadka kryminalna jest ważniejsza od bohaterów.
Mhm.
Bo mi się tak nie wydaje, bo gdyby zagadka, możemy mieć super zagadkę, a jeżeli są bohaterowie tacy, których nie lubimy, którzy są słabo opisani, scharakteryzowani, to prawdopodobnie część osób odłoży tą książkę na przykład.
No i też pytanie, jak bardzo się już jako czytelnicy rozleniwiliśmy, czy przyzwyczailiśmy do różnych zagadek kryminalnych. Nie wiem, czy się zgodzisz, jestem ciekawa twojego zdania, że jest pewna pula tego budowania schematu kryminalnego, że jest jakiś taki zamknięty zbiór, jak to rozegrać. I ludzie często czytając właśnie czy thrillery, czy kryminały, szybciutko kto zabił, tak? Albo skąd to się wzięło. Ale nie na tym już teraz chyba tylko polega fan, że teraz jest tak wiele różnych właśnie opowieści kryminalnych czy thrillerów, że już przywykliśmy do tego, że szybko się dowiadujemy, co jest przyczyną i właśnie to nam nie wystarczy na dobrą książkę. To, co mówisz, jest może nawet bardziej kluczowe, czyli ten bohater, który z nami zostanie.
Tak, albo widzimy na przykład rozwiązania zagadki kompletnie od czapy, w sensie są na przykład niemożliwe do wykonania.
Mhm. Mhm.
Czasowo, nie wiem, bohaterowie nie mogą zrobić jakichś rzeczy, więc tak, no to też się zdarza. Ja się zgadzam z tym, co powiedziałaś. Istnieje pewnie jakiś tam pula schematów. Bierzemy sobie na przykład jeden z nich i rozbudowujemy na swój sposób. Ale tak, no jakby no nie wymyślimy nic jako autorzy kryminałów, nic po prostu. No nie może przylecieć też, nie wiem, statek kosmiczny i zabrać.
<laughs> Rozumiem, że to taka wędrówka w stronę fantasy. To tutaj po prostu Kinga Wójcik.
A ja napisałam kiedyś książkę science fiction, to w sumie bardziej było.
Science fiction nawet bardziej, aha.
Tak, to był kryminał science fiction, ale jakby nikt nie chciał go wydać, więc
Słuchaj, ale to ja bym go jednak znalazła w tej szufladzie i może spróbowała do tego podejść jeszcze raz.
<laughs> lepiej nie.
<laughs> To nie do science fiction, tylko do życia prawdziwego. Powiedziałaś o mieście. Tutaj jesteśmy w Łodzi, która jednakowoż jest ważna w życiu Leny.
Jest ważna.
Mhm.
Chciała do niej wrócić w zasadzie od zaraz po przyjeździe do mniejszej miejscowości, w której się znalazła, do Białych Brzegów. Znaczy Lena była od początku jest zwierzęciem miejskim, jakby tutaj to Marcel bardziej wolał tą wieś.
Mhm.
On jest raczej spokojniejszy, więc to w sumie też do niego bardziej pasuje. Tak, no ale zdecydowałam się na powrót bohaterów do Łodzi. Ja już odsapnęłam po życiu w dużym mieście. Nie nadaje się do tego, więc może dlatego potrzebowałam czasu. <laughs> Dlatego sprowadziłam też moich bohaterów z powrotem do Łodzi. Znaczy, a dobra, nie będę mówić więcej. Tak, <laughs> sprowadziłam bohaterów do Łodzi.
<laughs> Już?
To też jakby było o tyle problemem, że przez dwie poprzednie części ukazywałam sprawy takie bardziej zamknięta społeczność, sąsiedzkie relacje. Też jakby fabułę się inaczej prowadzi, kiedy jest osadzona na wsi czy w jakimś tam małym miasteczku, a kompletnie inaczej jak w jakimś dużym mieście.
Jasne. Metropolii. Mhm.
Tak.
Jasne. A czy Łódź jest wdzięcznym miejscem, takim kryminogennym miejscem, ta literacka Łódź?
Bardzo.
Uważaj, żeby się nie obrazili łodzianie, bo tu już kiedyś chyba nawet coś Bogusław Linda tam o Łodzi poopowiadał, ale...
Tak, ja wiem, ale ja w pozytywnym sensie, nie, naprawdę, bo jest bardzo dużo fajnych miejsc, które można świetnie wpleść do fabuły kryminału.
Mhm. Widzisz inne miasta w Polsce z takim potencjałem, które cię zachęcają do odwiedzin literackich?
Seria o Lenie w ogóle miała się dziać w Toruniu, więc Toruń w sumie też mi się wydaje całkiem przyjemny.
A czemu miała się dziać w Toruniu, a czemu się nie dzieje?
Znam to miasto na tyle, żeby mogła je opisać. Byłam wielokrotnie w Toruniu, bardzo mi się podoba zresztą. Natomiast uznałam, że jakby nie chciałam opisywać miasta z Google Mapami, więc zdecydowałam się, że jednak Łódź, bo miałam możliwość przejść się po ulicach, sprawdzić to i owo, jak wygląda park na przykład, co stoi na rogu tej ulicy, czy jest ruch o tej porze na przykład.
Mhm.
No takie.
Dlaczego to jest tak, jak czytamy na okładce bodajże książki, na pewno w opisie, że komisarz Lena Rudnicka podejmuje się najtrudniejszej sprawy w swojej karierze? Dlaczego to jest najtrudniejsza sprawa w jej karierze?
Wydaje mi się, że dlatego, że wraca po ponad 3 latach do pracy i mierzy się od razu z dużą sprawą zaginięć dzieci i naprawdę trudną, bo pracował już przy niej jeden zespół policjantów, który sobie nie poradził.
Mhm. Opinia publiczna oczywiście się denerwuje, to też jest ważny wątek nacisku.
Tak, media dokładnie. No i Lena zostaje poproszona o pomoc przez naczelnika, o pomoc w sprawie. Oczywiście nie wie, czy się na to zdecydować, ale koniec końców bierze udział, przyjmuje jakby kierownictwo nad całym śledztwem, buduje sobie zespół i to można zdradzić, do zespołu dołącza Marcel po kilku latach, gdy się nie widzieli, więc można się domyślić, co tam ciekawego
Mhm. No można się domyślić, że dużo ciekawego, bardzo wiele takich wątków, które, no właśnie wiele wątków, które wydają się super wdzięczne dla pisarki, ale właśnie nie wiem, czy one są wdzięczne, bo tu masz powrót po latach, od razu taka trudna sprawa, no ten bliski sercu człowiek, to się przyjemnie pisało, czy nagle się okazało, cholercia, no, jak tutaj na przykład nie przesadzić z mnogością wrażeń i atrakcji, skoro jest tyle wątków, które można napisać.
w tym zespole. Szczerze, ja na przykład
Mhm.
pierwsze spotkanie Leny i Marcela wydawało mi się, że będzie trudne, się zastanawiam. Mówię, kurczę, jak to jakby, w którą stronę to pociągnąć tak na dobrą sprawę.
Mhm.
No ale mogę powiedzieć, że chyba, znaczy napisało się samo. Po prostu zacząłem pisać tą scenę, on wszedł i tak wyszło. Nie zastanawiałem się pisząc, nad tym uznałem, że jeżeli coś będzie nie tak, to po prostu poprawię albo skasuję, a została pierwsza wersja.
A, to widzisz, a jesteś pisarką, która właśnie często tak ma, że zostawia pierwszą wersję, czy jednak 10. wersja wchodzi do tego ostatecznego wyglądu książki?
Raczej pierwsze, to znaczy ja dużo poprawiam później sama po sobie, jakby nie w kontekście poprawy czy zmiany fabuły, tylko raczej poprawiam zdania, zamieniam akapity i tak dalej. Nie piszę z planem żadnym, takim naprawdę planem.
Drabinką i... Mhm.
Tak, ja wypisuję sobie jedyne co to 2-3 sceny do przodu, żeby kiedy siadam następnego dnia do pracy, no to żeby już się nie siedzieć, nie zastanawiać, tylko faktycznie usiąść i zacząć pisać, ale podczas pisania serii o Lenie chyba nie zdarzyło mi się, żebym wyrzucała jakieś duże fragmenty albo zmieniała jakoś znacząco fabułę. Raczej ta pierwsza wersja była po prostu gdzieś tam szlifowana, że tak powiem.
Myślę, że bardzo wiele osób już dobrze zna twoją serię o Lenie Rudnickiej, ale sądzę też, że ten podcast może trafić do tych, którzy po raz pierwszy sięgną po tę historię i Blaga to będzie ich pierwsza przygoda z tym światem. I dla tych ludzi pytanie związane z relacją Marcela i Leny. Kim oni są dla siebie, kim byli? No nie zapytam, kim będą, bo tego nie mogę zrobić, ale jak sobie zaplanowałaś ich relację poza tym takim przewrotnym podejściem właśnie do relacji mistrz-uczeń czy kobieta-mężczyzna w kryminale?
Marcel przyjeżdża do Łodzi po studiach. Jakby jego tata, który jest komendantem policji w Łodzi, proponuje, żeby dołączył do zespołu, który prowadzi Lena Rudnicka. Lena uchodzi za jedną z lepszych policjantek w regionie, może i w Polsce. Ojciec chciał, żeby syn nauczył się od tej najlepszej policjantki czegoś, żeby z nią pracował, obserwował, w jaki sposób ona pracuje. I początkowo Lena oczywiście nie jest zadowolona z tego, że jakiś tam młody, młody dzieciak, że będzie musiała go bawić i niańczyć, i uczyć. Nie lubi współpracować z innymi ludźmi za bardzo też.
Mhm.
Oczywiście początkowo się nie lubią, są między nimi tarcia, dużo jest spięć, natomiast czasem się docierają i z czasem Marcel staje się dla niej kimś naprawdę ważnym. Kimś, przed kim wreszcie potrafi się otworzyć i komu zaufać.
No i opowiedzieć o tym, co gdzieś tam jej się w życiu przydarzyło, czy jak wyglądało jej życie.
Tak.
Ja pytałam o to zdanie, dlaczego to jest najtrudniejsze śledztwo w karierze Leny Rudnickiej, a to jest najtrudniejsza książka w twojej karierze pisania tej serii, czy niekoniecznie?
Najtrudniejsze o tyle, że miałam długą przerwę bez pisania, więc pod tym względem być może najtrudniejsze, czy podołam, czy w ogóle ją skończę, czy ja jeszcze umiem pisać, to w ogóle podstawowe pytanie.
Mhm.
Rok czasu nie pisałam nic praktycznie. I kiedy usiadłam do Blagi, to miałam taki lekki strach, ale już raz miałam taką dłuższą przerwę. Też miałam znowu taką pracę, że też nie za bardzo mogłam pisać. Ale to chyba nie była najtrudniejsza książka. Najtrudniejszą książką dla mnie był Szreń.
Mhm. Dlaczego?
Dlatego, że pierwsze trzy części działy się w Łodzi, a w Szreniu przyniosłem akcję do mniejszej miejscowości. Bałam się, jak to przyjmą czytelnicy, bałam się, czy ja podołam, czy potrafię poprowadzić fabułę, gdzie jest mniej osób, mniej się dzieje, mniej bodźców, bo jednak książki w większym mieście pisze się trochę łatwiej. Też Szreń był taką książką, gdzie trochę jakby nie było aż tyle akcji, tyle pościgów sensacyjnych, jakby takich. Bardziej akcja polegała na tym, na rzetelnym przeprowadzaniu śledztwa, rozmowach, jakichś sąsiedzkich porachunkach, tak żeby nie zdradzać się za dużo, to tak, no po prostu tak.
No takich relacjach w mniejszej wspólnocie, o czym mówiłaś też w kontekście mniejszej miejscowości, tylko tym, którzy mają ochotę sięgnąć po, na przykład właśnie sięgają po całą serię Kingi Wójcik. Szreń to jest czwarta część.
Tak.
Opowieści. No właśnie. Powiedz jeszcze proszę, czy pochodzenie z rodziny policyjnej ułatwia czy utrudnia pisanie takiej literatury? Czy to jest tak, że właśnie poprawiasz różne rzeczy, mówisz, nie, to nieprawdziwe, nie, to tutaj koledzy i bliscy by mnie ochrzanili, że tak napisałam. To się tak nie dzieje. Czy na przykład wykonujesz jeden telefon i masz research do połowy książki załatwiony?
Znaczy teraz to w sumie jakby już nie ma większego znaczenia, natomiast mój tata pracował w policji, więc przy pierwszych dwóch częściach sporo mi pomagał, bo są też takie sprawy, których się nie znajdzie w internecie.
Mhm.
Tak, więc przy pierwszych dwóch bardzo mi pomagał, ja do niego dzwoniłam, tato, a jak tam co, jak nie wiem, przyjeżdża na miejsce prokurator, to coś tam, co trzeba, jak to wygląda. No ale później jakoś to poszło, też czerpię wiedzę z internetu, to wiadomo, z jakichś książek popularno-naukowych, reportaży, ale no tak, zdarza się jeszcze, że czasem wykonam telefon do mojego taty, ale coraz mniej, coraz mniej, coraz rzadziej.
A jak się okazało, że piszesz thrillery, że piszesz opowieści o policjantach, to co powiedział tata?
Myślę, że go wkręcam.
Myślał, że go wkręcasz?
Tak.
<laughs> Że powiedział, żartujesz, tak?
Nie wierzę. Znaczy w ogóle zacznijmy od tego, jak powiedziałam moim rodzicom, to abstrahując od tego, że to w ogóle kryminał, tylko jakby sam fakt napisać książkę, a ile to ma stron? No nie wiem, tyle i tyle w Wordzie. O matko, to dużo pisania, ja mówię, no. <laughs>
A potem o czym? A, no dobra, jak się okazało o czym, to było takie, oj, córka, tutaj nie wyciągaj tutaj tajemnic, czy było, no dziecko, ciekawe jak się zmierzysz z tymi tematami.
Nie, tata był dumny. Nie, tata był dumny, do tej pory jest dumny, zadowolony. Chyba, gdybym pisała powieści obyczajowe, chyba podszedłby do tematu trochę inaczej, a że kryminały to jednak jest zadowolony, tak mi się wydaje.
Aha. A czy już wydał swoją recenzję Blagi?
Nie, jeszcze nie. Ale on wolno czyta, więc
<laughs> Słuchaj, to życzę ci, żeby było w niej, że jest dumny cały czas, tak jak o tym powiedziałaś.
trochę mu zejdzie. Mam nadzieję, mam nadzieję.
No i niech to się rozlewa na innych czytelników i czytelniczki. Bardzo ci dziękuję, trzymam kciuki za powieść, no i wypatrujemy kolejnych części, skoro już zdradziłaś, że no tam wymknęli się trochę ze schematu Ilena i Marcel, więc ciekawe jak to będzie wyglądało. Tymczasem Blaga już do przeczytania, nowa odsłona serii o Lenie Rudnickiej, część szósta, o której wypoczęta, uśmiechnięta <laughs> Kinga Wójcik. Bardzo dziękuję.
<laughs> Dziękuję bardzo za rozmowę.
Do usłyszenia.
<laughs>